Cześć! Witam na kanale Luz Chemia. Dzisiaj omówię objętościowy stosunek reagentów oraz zrobię kilka wybranych zadań. Na końcu filmiku jest zadanie dla Was, żebyście sprawdzili swoje umiejętności. Zapraszam serdecznie do oglądania. Dzisiaj teorii praktycznie nie ma, pragnę tylko przypomnieć. Mówiłem już to w filmiku objętości, karta do tego filmiku jest w prawym górnym rogu, że stosunek molowy jest równy objętościowemu, gdy pomiary przeprowadzono w tych samych warunkach ciśnieniowo-temperaturowych. I od razu przechodzimy do zadania pierwszego. Jaka objętość tlenu jest potrzebna do spalenia dziesięciu decymetrów sześciennych wodoru odmierzanego w tych samych warunkach? Najpierw zapiszmy sobie równanie reakcji. Mamy wodór plus spalenie, no to zawsze w tlenie, i powstaje nam woda. I uzgadniamy. Mamy dwa wodory, tutaj też są dwa wodory. Mamy dwa tleny, tutaj mamy jeden tlen, czyli musimy wpisać dwójkę przed H dwa O. Teraz, gdy wpisaliśmy dwójkę przed H dwa O, to tutaj nam się zrobiły cztery wodory, ponieważ dwa razy dwa, czyli musimy wpisać dwójkę przed H dwa. I teraz ja sobie zawsze zaznaczam w kółeczko to, co mamy obliczyć i zapisuję dane pod równaniem. Czyli jaką objętość tlenu, czyli tlen zaznaczamy sobie w kółeczko, potrzebna do spalenia dziesięciu decymetrów sześciennych wodoru. Czyli mamy dziesięć decymetrów sześciennych. Ważna informacja jest, że odmierzonego w tych samych warunkach, czyli, co mówiłem we wstępie, liczba moli jest równa objętości. Czyli liczba moli wodoru do liczby moli tlenu jest jak dwa do jeden. To wiemy z poprzedniego odcinka, czyli z molowego stosunku reagentów. I to jest równe stosunkowi objętościowemu, czyli objętości wodoru do objętości tlenu. I w takim razie z jednego decymetra sześciennego tlenu, stąd to się bierze, otrzymujemy dwa decymetry sześcienne wodoru. Czyli z dziesięciu decymetrów sześciennych wodoru, które mamy w poleceniu, otrzymamy x. Po krótkich obliczeniach w głowie wychodzi nam, że x jest równe pięć decymetrów sześciennych tlenu. Podkreślamy dwiema kreskami i przechodzimy do zadania następnego. Zadanie drugie. Ile decymetrów sześciennych wodoru, warunki normalne, potrzeba do otrzymania sześciu moli wody? Znowu piszemy sobie to samo równanie reakcji, już nie będę go uzgadniał, bo jest identyczne, tylko go przepiszę. Ok. I mamy sześć moli wody. I ile decymetrów sześciennych wodoru, czyli wodór zakreślamy w kółeczko. I teraz wiemy, że interesuje nas tylko wodór i tylko woda. Wiemy, że stosunek molowy w tej reakcji jest dwa do jeden do dwóch. Bo przypominam, jak mówiłem już w poprzednim odcinku, stosunek molowy wyznaczamy z liczb, które stoją przed związkami chemicznymi w danym równaniu reakcji chemicznej. Czyli dwa i tutaj nie ma nic, czyli jeden i dwa. Czyli możemy z tego odczytać, że z dwóch moli wodoru otrzymamy dwa mole wody. Czyli po skróceniu z jednego mola wodoru otrzymamy jeden mol wody. I teraz mamy informację, że są to warunki normalne. Czyli jeśli są to warunki normalne, to znaczy, że jeden mol dowolnego gazu w warunkach normalnych to jest dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego. Jest to objętość molowa, czyli dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego na mol. To trzeba zapamiętać, to jest bardzo ważne. Link do filmu, w którym o tym mówiłem, pojawi się w prawym górnym rogu. I teraz wodór mamy obliczyć w decymetrach sześciennych, jak jest napisane w poleceniu. Czyli jeden mol wodoru zamieniamy na decymetry sześcienne. Jest to dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego, zgodnie z objętością molową. A wodę mamy podaną w molach, więc nie ma sensu zamieniać jej na objętości. Czyli otrzymujemy jeden mol wody, zgodnie z tym, co jest napisane wyżej. I teraz mamy sześć moli wody i z tego otrzymamy x decymetrów sześciennych wodoru, czyli x jest równe sto trzydzieści cztery przecinek cztery decymetra sześciennego wodoru. Podkreślamy dwiema kreskami i przechodzimy do zadania następnego. Zadanie trzecie. Ile decymetrów sześciennych tlenku węgla cztery, C O dwa, otrzymamy z rozkładu dwunastu gramów węglanu C A C O trzy? Znowu piszemy równanie reakcji, czyli najpierw węglan, bo rozkład, tak? Czyli ten związek musi się rozkładać. Rozkłada się do tlenku wapnia oraz do tlenku węgla cztery. Jeden wapń, jeden wapń. Trzy tleny, dwa tleny, jeden tlen dają razem trzy tleny. I jeden węgiel, i jeden węgiel. I teraz, ile decymetrów sześciennych tlenku węgla cztery, czyli tlenek węgla cztery zakreślamy w kółko i wiemy, że decymetry sześcienne, czyli objętość, z rozkładu dwunastu gramów węglanu wapnia. Czyli stosunek molowy znowu jest równy jeden do jeden do jeden, ponieważ nie stoją żadne liczby przed związkami chemicznymi w tym równaniu. I teraz interesują nas te dwa związki, czyli C A C O trzy i C O dwa, czyli rozpisujemy sobie to. Z jednego mola C A C O trzy Otrzymamy jeden mol dwutlenku węgla. Czyli teraz C A C O trzy zamieniamy na masę, a C O dwa zamieniamy na objętość. Jeśli masa, to musimy wiedzieć, ile waży jeden mol, to będziemy wiedzieli to z masy molowej, którą odczytamy z układu okresowego pierwiastków chemicznych. Czyli wapń, czyli wapń to jest czterdzieści gramów na mol, dodać masę molową węgla, czyli dwanaście gramów na mol, dodać trzy razy masa molowa tlenu, czyli szesnaście gramów na mol i jest to równe sto gramów na mol. Czyli wiemy, że jeden mol węglanu wapnia waży sto gramów. I teraz znowuż powtarzam, że jeden mol C O dwa w warunkach normalnych jest to objętość molowa, czyli dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego na mol. I teraz mamy dwanaście gramów węglanu wapnia, no i tutaj dajemy X i obliczamy z prostej proporcji. Jest to dwa przecinek sześćset osiemdziesiąt osiem decymetra sześciennego C O dwa. Podkreślamy dwiema kreskami i tyle na dziś. Mam jeszcze zadanie dla Was do samodzielnego rozwiązania. Rozwiązanie jak zawsze w opisie filmu. Zachęcam do zaglądnięcia tam. Gdybyście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemanko!